Czym jest przebodźcowanie i jak mu zaradzić? Często jesteśmy przepracowani, przetrenowani, mało śpimy, nadużywamy suplementów i stymulantów, które mają z nas wycisnąć ostatnie soki lub nadmiernie przeglądamy media społecznościowe. Prostym rozwiązaniem na przebodźcowanie jest wprowadzenie kilku podstawowych elementów higieny życia. Już Ci tłumaczę, o co w tym chodzi. Przede wszystkim pamiętaj o odpowiedniej ilości snu, która wynosi od 7 do 9 godzin, w zależności od intensywności dnia, ilości pracy i treningów. Jeżeli mimo to poczujesz zmęczenie, może Ci pomóc krótka, powtarzam, krótka, 20-minutowa drzemka, która doda Ci boostu do energii. Poza snem równie istotne jest ograniczenie telefonu i komputera. Nie będę udawał Twoich rodziców, kiedy chodziłeś do szkoły i dostawałeś kary na komputer, bo nie odrobiłeś zadania z matematyki. Wiem, że jest to nieodzowny element naszej codzienności, sam tego używam. Jednak możesz to zbalansować z resztą życia. Zapewne jeżeli jedziesz pociągiem lub idziesz na spacer, dudni Ci w słuchawkach muzyka, albo po prostu używasz telefonu. Spróbuj ograniczyć używanie elektroniki i po prostu się odprężyć. Skupić na własnych myślach, a na pewno zauważysz efekty. Kolejnym ciekawym rozwiązaniem jest deprywacja sensoryczna. Ja opowiem Ci o niej na przykładzie floatingu, który sam często stosuję. Polega on na wyłączeniu bodźców zewnętrznych, takich jak światło, dźwięk czy dotyk, czyli na ułożeniu się w komorze z wodą nasyconą solą Epsom. Co ciekawe, jest to forma medytacji, bo medytacja nie polega jedynie na siedzeniu po turecku i robieniu om, jak niektórym może się wydawać. Jest wiele rodzajów medytacji, takich jak transcendentalna, mindfulness. Warto jest zainteresować się tematem, bo jest naprawdę ciekawy. Nagram o tym parę filmów. Zaobserwuj, aby ich nie przegapić.